Cześć, mamy tutaj do zapisania liczby w postaci potęgi o podstawie dwa. I w przykładzie pierwszym mamy pierwiastek z dwóch. No to macie teraz w nowym dziale. Pierwiastki to są potęgi ułamkowe, czyli jeśli mamy pierwiastek stopnia drugiego, no to ten ułamek, ta potęga to będzie jedna druga, czyli pierwiastek drugiego stopnia, stopień pierwiastka w mianowniku i na górze jeden. I pierwiastek z dwóch w związku z tym to będzie dwa do potęgi jedna druga. Teraz mamy tutaj następny przykład i zobaczcie, mamy pierwiastek trzeciego stopnia, co oznacza, że to będzie dwa do potęgi jedna trzecia i znowu ta trójka, czyli mianownik, to jest stopień pierwiastka. Tutaj mamy trochę trudniejszy przykład. Zapiszmy sobie zero przecinek pięć, czyli pięć dziesiątych jako jedna druga. To już jesteśmy bliżej trochę do dwójki, prawda? Pierwiastek oczywiście jako potęga jedna druga, bo jest kwadratowy. No i teraz musimy to zmienić. Musimy mieć podstawę dwa. A jak z jednej drugiej zrobimy sobie dwa, no musimy zrobić odwrotność. A jak odwrotność, no to znaczy, że to będzie do minus pierwszej potęgi. Czyli mamy do minus pierwszej, to co w nawiasie, i do jednej drugiej. No to teraz jak jest do potęgi i do potęgi, to wymnażamy potęgi i wychodzi dwa do minus jednej drugiej. Następny przykład. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia i mamy czwórkę. Czwórka, no to będzie dwa do kwadratu i pierwiastek trzeciego stopnia to jest jedna trzecia potęga, prawda? I teraz wymnażamy dwa razy jedna trzecia i wychodzi dwa do dwóch trzecich. Następny przykład. pięćset dwanaście. Spójrzcie z prawej strony. Mamy tutaj informację, że pięćset dwanaście to jest dwa do dziewiątej. Czyli mamy dwa do dziewiątej, to jest co jest pod pierwiastkiem. I jeszcze zapisujemy pierwiastek w postaci potęgi. jedna druga, bo jest kwadratowy. I teraz wymnażamy przez siebie te potęgi, czyli wychodzi dwa do dziewięciu drugich. I następny przykład. tysiąc dwadzieścia cztery, no to jest dwa do dziesiątej. I jeszcze mamy potęgę jedną trzecią, prawda, bo jest pierwiastek trzeciego stopnia. I teraz mnożymy dwa, mamy do potęgi dziesięć razy jedna trzecia, czyli dwa do dziesięciu trzecich. Następny przykład. dwa razy dwa do potęgi jednej drugiej. I teraz, jeśli mamy mnożenie te same podstawy, no to sumujemy potęgi. Jak jest sama dwójka, no to domyślnie jest to pierwsza potęga, prawda? Czyli możemy to napisać, że to będzie dwa do jeden i jedna druga, czyli raczej zapiszemy dwa do trzech drugich. I jeszcze tutaj następny przykład, dwa razy dwa do potęgi jednej trzeciej. No i znowu mamy mnożenie, czyli sumujemy potęgi. Tu jest w domyśle jedynka, czyli będzie dwa do jeden i jednej trzeciej, czyli dwa do czterech trzecich.